Nie ma co, wbijamy. Nowy run, classic. A, w sumie nie, nie przywitałem się. Hej, cześć, widzowie, nazywam się Itzy i zapraszam was na pierwszy odcinek ze serii, myślę, że takiej częściejszej na moim, na moim kanale, czyli Pokémon Road. Standardowo classic i ogółem mogę wam powiedzieć w skrócie, co się wydarzyło. Był odcineczek, który e, zrobiłem e, ja. I ładnie go chciałem zmontować, chciałem pobawić się tym i w skrócie to tam się wydarzyło. Zdobyłem <laughs> po pierwsze legendarnego Pokemona. Oto. Ja go nie wybiorę, bo nie ma to moim zdaniem większego sensu. Będziemy grać po kolei, powolutku. Na start mamy wszystkie startery, czyli od Bulbasaura do kuźwa naszego, nie wiem, Dutiego, czy gdzie, gdzie jest tam chyba w dziewiątej generacji, czy tam w ósmej. Nie w ósmej, dziewiątej, bo to jest, boże, pardon, to jest ós, nie, to jest siódma. O! Mogę wziąć randomizer? I. A dobra, nie będzie randomizer. Piplup, Petiti, Petiti i Fuecoco. Dobra, dobra, dobra. Takie coś na początek? Dla mnie w, w porządku. Dalszym etapem oczywiście odblokowaliśmy parę rzeczy. Pasywek wiadomo jeszcze nie będziemy odblokowywać, bo pasywki działają w taki sposób, że chyba... A. Kurde, co zrobiłem? <laughs> Klasyk. Eee, nie tak, to bym chciał wejść takie coś. I wejdziemy sobie w wszystkie generacje. Kurde, co my mieliśmy? Nie chciałem, nie chciałem to specjalnie zrobić. Czemu nie mogę? O, mogę. Kurde! <laughs> Był co to było? Piplup? No dobra, to może jeszcze randomizer, no nie było to specjalne. Klinklang, o jakie gówno! Piplup i Treecko. <laughs> Ale ściek, no ale spróbujemy. Spróbujemy, czemu nie? Empty slot. Lecimy w miasto. Teraz tak, o czym chciałem powiedzieć? Yy, w tej gierce ogółem naj, najprościejszym etapem to po prostu jest yy, w ogóle nie zmienianie Pokemonów pod tym względem. Bo próbujemy w sumie wyekspić sobie tego poka, bo ma... I on ma chyba lodowe ataki dodatkowo z wodnymi. Is all party member level one. Uuu, biorę to! Każdy ma szósty level. Zajebiście. To, za friko. Przyjemnie. Ale nie, samo siebie tej itemy, które teraz będziemy używać na moim koncie, jest duży plus pod tym względem. Bo rzeczywiście Yy, mamy więcej Pokemonów do ogarnięcia i też mamy dużo Nuggetów. Dawaj Nuggeta, Kasiora jak najbardziej. Yy, będziemy dzisiaj tutaj bawili się bardziej etapem, myślę, że endgame'owym. Mam nadzieję, że tutaj do, do, dotrwamy. Ja bym chciał zrobić sobie po prostu giga długą seryjeczkę, przyjemniutką. Że po prostu byśmy farmili non-stop Pokemony. Chodzi, że po prostu byśmy non-stop to robili. Dla mnie to jest G. Myślę, że teraz tym bardziej. A, masz tutaj to i daj nam w sumie, nie będzie Pokebola. No w tym przypadku duży plus, mamy tutaj lodowy atak, to go zone-shotuję super efektywnie. Jakiś gówno, Pokeball, lecimy dalej. Lider, może lider. Pierwsza rywal ma Bidufa, okej, that's right. Wodny atak, mamy jeszcze staba, jak najbardziej. I ogółem, znaczy jakbym mógł to jeszcze mocniej przyspieszyć, żeby to było razy dwa wszystko, to jest chyba razy półtora w tym momencie, chyba około. Teraz, teraz, teraz tu w tym momencie gramy, więc to jest w sumie nieźle. Możemy Piplupa dać, a nie będzie w sumie Piplup. I czemu w sumie wziąłem w ogóle na pound Piplupa, nie że coś, by the way. Ale samo siebie Piplup czy jest silnym, silnym Pokemonem? Może być specjalnym, bardzo przyjemnym Pokemonem, który rzeczywiście ogarnie sobie na przykład takie coś jak y, wodne ataki, lodowe ataki i stalowy fajny atak. To na pewno by mu się przydał Scald na początek, bo naprawdę Scald jest giga silnym atakiem, który rzeczywiście takiemu Pokemonowi jak to, to by się giga przydało. I ma po prostu Pokemon tu tu leczymy na spokojnie. Pierwsza liderka, czy tam rywalka nasza, Ivy, tam bardziej trucizna. O, ale gówno. Na ten moment byśmy mogli w sumie głównie albo używać po prostu Frenzy Dry, Dry po to, żeby super kurwa efektywnie? No dobra, to go już w ogóle zaszutuję. No patrz, Frenzy Dry super effective. Co? Od kiedy niby lód jest super efektywny na wodę? Ale ogółem, ogółem widzę, że świetnie to wygląda, bo widzę, że ewidentnie mój Pokémon robi chorą, chorą robotę. Ja myślałem, że Piplup jest gównem. A dalej trochę o tym tak myślę. No bo się wydaje, nie, nie wydaje się jakiś mega mocnym, to bardziej przyjemny Pokémon do bicia, ale widzę, że na ten moment to jest naprawdę Empoleon, może w przyszłości może być naprawdę podgięty Pokémonem, więc w sumie to zajebiście. No standardowo. Kasa kasą. Yy, ważniejsza. Tutaj lure, nie lure. Może być its, its defense, why not? No i nasz, nasz standardowo bossik. Ale samo siebie, że, atak, że ten atak, no siedemdziesiąt kurde parę, powera to ma. No jeszcze do kuźwa tego, jeszcze do... Jeszcze bym zwiększył tego, specjalnym ten defa. Yy, Będę wolniejszy. No, chyba. No. Rozwalił mi poka. To mają po szóste levele. Ale to myślę, że nic nie będzie, bo my możemy zrobić tak. Albo robimy sobie binda, albo Triple Axa może? Nie rozwala mi go. Raz, dwa, dobrze, o to chodziło. Triple Axe po prostu wali trzy razy. I w sumie ja się dziwię, czemu Triple Axe tak ma Klinklang, który po prostu nie ma żadnej części ciała. Ogółem Triple Axe jest, jest atakiem, który ma, pamiętam dobrze, yy, Hitmontop? O, what is it? Co to jest? Ten Pokémon nasz albo Revelation Dance, albo możemy z nim zawalczyć. Move for this. A, nie możemy już na Pokémon Learn. Ale co to ma niby Selection? Okej, fajnie. Oricorio. Piplup. Revelation Dance. Co to w ogóle za atak? <laughs> O kurcze! O fuck! Hm. Bierę to. Co ty gadasz? To, to jest wodny atak. Ale czemu to jest niby wodny, bo... No to jest ciekawe pod tym względem. Wiadomo też dobrze, że mnie Pokemona. To też robię też do sobie expie. Wiadomo, że tu Klinklang, jeśli będę miał okazję, to od razu go zamienia na jakieś gówno inne. Poszanujmy się, Klinklang to nie jest jakiś mega silny Pokémon, tym bardziej, że jest... No jest średni. Charge, Charge do się nie uczymy, bo to nie ma sensu. Mm, la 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 la, Assurance, jak najbardziej. O, rywalka ma trzy poki. To Triple Axe będzie. Mógłbym sobie Binda użyć. U, ty, naprawdę to dużo robi. Bardzo ładnie ten Triple Axe. Wiadomo, to jest lodowy atak, no ale przyjemnie, przyjemnie, powiem, że nie. Wiadomo, też mamy, też mamy Expandy. Teraz tak, to jest wodny, to jest ten, y, super efektywny, dalej jest, o nie, nie, a nie, w sumie są stalowe, w sumie nie pomyślałem. Strasznie młody Mage'a. Nagle jest very effective? Bez sensu. Dobra, masz tu Struggle Buga. One hit. A, wywalił się z teamu. Będę szybszy? Nie będę. O, Lope! Dobra, easy. Nie no, lodowy atak Imo na start jest giga broken. Jest strasznie popsute. Trudno, trudno, nie będę płakał. Wolę stracić pota nie ucierpiając, niż potem mieć pretensje, że o Jezu, o Jezu, chyba mój Pokémon ma połowę H P na przykład. Karma, nie potrzeba, znaczy, to się przydałoby na samiczki. Aby mi się... No dobra, próbujemy. Revelation tutaj. I normalnie mogę sobie używać, ale beka. Nie no, wolę Waterna po prostu użyć, tyle w temacie. Mogę kalcjum nałożę na siebie. Tempo chyba ewoluuje na szesnastym też potem levelu. Whirlpool. Eee...
Zamiast myśl po prostu Water Guna bym go dał. Bo Whirlpool robi to, że zadaje obrażenia yy, w czasie. W tym sensie, żeby tutaj coś. Palisz to i dokładnie. Whirlpool jest, jest w Whirlpoolu, po pierwsze nie może uciec z walki, a po drugie dostaje non-stop damage'a co rundę. Dokładnie. Jest szybszy, nie wiem, że nie szybszy, ma po prostu quick attack. Dobra, i miałem dodatkowo w ogóle jajka w ekwipunku, ciekawe co z nich się wykluje. Ready hatch. Abra. Okej, z rare jajeczka. Tak samo tej, tej Ursa z, z rare jajeczka. No dobra, fajnie, fajnie. Spoko. Ciekawe. Ym, co by tu ogarnąć? Nie jest ciekawego, po prostu może Rare Candy. Aj, dajmy może w sumie. Piplupowi. Powiem, że mi się kojarzy, że jak grałem. O nie, no podwójna walka. Good bro. Dawaj tak, dawaj. Lefe, jeszcze nie od razu. Revelation Dance. Dobra, spoko. Teraz możemy zrobić tak. To możemy zrobić tak. Dobrze, jest genialne to było. Revelation Dance. Gosa zaraz, może nie to. Pound, dobijamy szmaciarza. Zajebiście. Mega Drain. To mi wyratuje gierkę, myślę, no. Pod tym względem. Trito jest pod tym względem bardzo silny. No będę po prostu mógł się leczyć. Tutaj też pytanie na śniadanie. To będzie się opłacało tutaj leczyć się. Modl się, kurna, uleczyć. Modl się. Proszę zamroź go, proszę. Dobra, zbolało. To powinno rozwalić? Rozwaliło. Świetnie. Uuu, Jolly Mint. To się w sumie by przydało, ale nie na moich Pokemonach. Zajebiście. Zmniejsza mi specjalny atak, a Piplup oraz Trito walą specjalnymi. Kurna. To mi się podoba. Nie no, Potiona to tak. Walimy na jego i tyle w temacie. Leczą. Leczą. Krumka. <laughs> I jeszcze będzie mieć kurwa latająca ta lebeta w sobie. Mamy kontra jakąś. Grass Pledge. Dawaj to kurwa. Pewnie, że tak. Grass Pledge jest normalnym atakiem, który po prostu wali Pokemony. To fajne. To jeszcze w mniejszym area, czyli po prostu na dwa na dwa. Zobaczymy.
Złapałbym ją. Imo, ja bym ją złapał, jeśli byłaby możliwość. Uwa, returna ma szmata! Ball, mogę? Czekajcie, Great Ball. Mogę! No ale to zapłacę kula zaraz życiem. Mm. Czy ja dam radę? Kurna! No serio! A, głupie Lopunny! Na tyle! Cześć!